O Boże, to pani.
Tak, to ja.
Wreszcie panią spotykam, jestem pani największą fanką.
Aha, aha.
Autograf, proszę, proszę.
No dobra, pauza. Nie, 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 nie mogę. Szybciej, pod, pod.
Proszę, proszę, proszę.
O, dobra, dobra.
Ja za panią pokieruję.
To, to graj, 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 graj.
Dobrze, dobrze, dla pani wszystko, naprawdę. O, o Jezu, drzewo.
Proszę, proszę, proszę. O nie, jak mogła pani w drzewo mi wjechać, cholera.
Pani jest taka piękna. Mogę panią dotknąć? Ojej, moja mama mi nie uwierzy. Tak, opowiem jej, opowiem ojcu, kuzynom, naprawdę wszystko.
Cudownie, cudownie, naprawdę. Coś jeszcze?
To pani jestem aktorką z Teatru Umownego.
No, no tak, no oczywiście.
Gra pani w Żar Żre?
No oczywiście, to to nie widziała pani?
Widziałam. Ja widziałam Żar Żre dwadzieścia razy i...
Dziękuję. O matko, naprawdę?
Tak, Teatr Umowny, rewelacyjny, naprawdę. Ja uwielbiam Żar Żre. Teatr Umowny, jest pani po prostu niesamowita.
To cieszę się bardzo.
Tak.
To słuchaj, jak uwielbiasz Żar Żre, to pewnie widziałaś go piętnaście razy, ale możesz przyjść dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty listopad, godzina dziewiętnasta trzydzieści.
dwadzieścia. Dobrze.
Tak jest? Dostaniesz kolejny autograf, okej?
<gasps> Dobrze, na pewno będę, obiecuję.
Tak?
I wezmę całą rodzinę ze sobą.
Cudownie. Cudownie. Rodzinę, zwierzęta, wszystko, co pani chce. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
No, no.